Strata Krisa Kristoffersona, ikony amerykańskiej muzyki country i aktora, z pewnością pozostawi ogromną pustkę w świecie rozrywki. Zmarł on w sobotę, co zostało potwierdzone przez rzeczniczkę rodziny, Ebie McFarland. Kristofferson, urodzony 22 czerwca 1936 roku w Brownsville, Teksas, był postacią niezwykle wpływową, której twórczość przekroczyła granice gatunków muzycznych i pokoleń. Kristofferson zaczął swoją muzyczną przygodę pod pseudonimem Chris Carson, ale to jako Kris Kristofferson zdobył międzynarodową sławę. Jego kariera nabrała tempa w 1985 roku, kiedy to wraz z Waylonem Jenningsem, Williem Nelsonem i Johnny Cashem utworzył legendarną grupę The Highwaymen, która zrewolucjonizowała scenę muzyki country. Jednym z najbardziej znanych dzieł Kristoffersona jest Me and Bobby McGee, piosenka, którą napisał dla Janis Joplin. Utwór ten stał się kultowym hitem i jest uznawany za jeden z najważniejszych w dorobku amerykańskiego rocka. Poza tym, Kris Kristofferson pozostawił po sobie wiele innych znanych utworów, takich jak Hub Mistrzostwom Europy Make It Through the Night, For the Good Times i Sunday Morning Coming Down, które nie tylko zyskały popularność, ale także przyniosły mu uznanie zarówno krytyków, jak i fanów na całym świecie. Kris Kristofferson, choć najbardziej znany ze swojej pracy jako muzyk i kompozytor, również zyskał uznanie jako wybitny aktor. Jego rol w filmach takich jak Alicja już tu nie mieszka, Narodziny Gwiazdy i Konwój przyniosły mu sławę na dużym ekranie i ugruntowały pozycję jako wszechstronnego artysty. Kreacje te, często charakteryzujące się głębią emocjonalną i złożonością, pozostały w pamięci wielu pokoleń widzów. Tragiczna wiadomość o jego śmierci, która miała miejsce 28 września 2024 roku, została ogłoszona przez rzeczniczkę rodziny, Ebie McFarland. Kristofferson odszedł w wieku 88 lat w swoim domu na Hawajach, na wyspie Maui. Mimo że przyczyny śmierci nie zostały ujawnione publicznie, wiadomość ta wywołała głębokie emocje wśród fanów i kolegów z branży, którzy pamiętają go nie tylko jako ikonę muzyki country, ale również jako utalentowanego aktora. Jego zgon stanowi wielką stratę dla świata muzyki i kina, podkreślając koniec ery jednego z najbardziej wpływowych artystów swojego pokolenia. Dziedzictwo Kristoffersona, zarówno w muzyce, jak i w filmie, pozostanie trwałym przypomnieniem o jego wyjątkowym talencie i pasji do sztuki.